Książka Marcina Różalskiego już dostępna. Zamów na książkaróżala.pl.
Siemanko, z tej strony Oskar Da dla mymma, a dziś moim rozmówcą będzie Piotr Kacprzak. Witam Cię bardzo serdecznie.
Siemanko, witam wszystkich.
No już jesteśmy trochę ponad tydzień po Twoim zwycięstwie na gali KSW 102 z Julio Cezarem Nevesem. No powiedz mi, Piotrek, jak się czujesz, czy udało się wyjść z tego pojedynku bez jakichś większych kontuzji? No i generalnie, no minął już tydzień, czy udało się odpocząć, już powoli jakiś powrót na matę się szykuje?
No tak, tak naprawdę gdzieś tam obita noga, obity piszczel od kopania, ale to wszystko tak naprawdę tam potrzebuję jeszcze. Do treningów już mogę wracać, do treningów motorycznych wracam już od poniedziałku, od jutra, a tak naprawdę nie mam jakichś większych problemów zdrowotnych, więc myślę, że na matę w tym tygodniu jak najbardziej wracam.
No właśnie, to może przejdźmy już do samego pojedynku i od razu pytanie, czy zaskoczyła Cię tak słaba dyspozycja Julio Nevesa, bo przed tym pojedynkiem wszyscy uważaliśmy go za swego rodzaju nie wiadomo, bo jednak Daniel Rutkowski nawet nie był w stanie go obalić, do tego Brazylijczyk fajnie wpinał te poddania, a w walce z tobą wyglądał jak zawodnik przynajmniej 3 klasy niżej niż to, co pokazał w zeszłym roku w Gorzowie, więc czy zaskoczyło Cię to, że pokazał się tak słabo, no i czy byłeś przygotowany na coś więcej ze strony Brazylijczyka?
No tak, jak najbardziej. No, ja byłem tam na żywo na tej walce i dużo więcej pokazał wtedy, chociaż walka przez większość czasu była w klinczu, to jego akcje jakieś ofensywne pozwoliły na to myśleć mi o tym, że no naprawdę walka będzie trudna i nie mogę odstępywać też go ani na kroku, w sensie oddawać techniką za technikę, które miałem przygotowane. No ale jak to walka weryfikuje, ja wszedłem w pojedynek naprawdę dobrze, bo gdzieś tam kiedy mnie wywrócił, po wpięciu się do jego nogi, poszedłem za akcją i szybko wziąłem plecy, więc jakby ułożyło się wszystko po naszemu, po mojemu i mogłem później realizować swój plan, a on jakby jeszcze nie wszedł w pojedynek od drugiej rundy. No i cieszę się bardzo, że wykorzystaliśmy swoje mocne strony. Też, że nie jestem rozbity, mogę wchodzić zaraz w przygotowania i brać coraz to mocniejsze teraz pojedynki.
Jak się nie mylę, to chyba w pierwszej rundzie tam złapałeś skrętówkę na kolano i wyglądało to tak dosyć na dosyć ciasno zapięte i pytanie, jak wiele zabrakło, żeby faktycznie gdzieś tą nogę ukręcić? Czy czułeś potencjał w tej akcji i faktycznie starałeś się, żeby gdzieś to sfinalizować, czy już od samego początku czułeś, że może ci się wyślizgnąć i po prostu tylko przytrzymywałeś pozycję?
No, my dużo pracujemy nad tym, żeby też kontrolować szybko nasze na przykład poddania, czy ogólnie nasze pozycje w parterze, żeby gdzieś nie skupiać się tylko na tym, że trzeba kogoś poddać w pierwszych sekundach akcji, tylko patrzeć, co mogę z tego wziąć jak najwięcej. I kiedy czułem już, że ucieka mi jego kolano, W MMA też to jest trochę inaczej, no mało kto chce w ogóle klepać jakiekolwiek rzeczy. Musi mieć naprawdę to dobrze złapane, czy już mieć duszenie, które już jak ktoś nie klepnie, to po prostu odpłynie. Więc ja jestem mocno bardziej skupiam się na tym, żeby łapać dobrą pozycję dla siebie, a nie żeby jej w 100% poddawać i tracić siły na tym. Gdzieś to nauczyło mnie te walki i doświadczenie, że lepiej sobie właśnie wziąć coś z tego, tak jak teraz udało się wziąć w plecy, w drugie tempo, więc gdzieś to też przygotowane mamy i dużo przepracowane, dużo nad tym pracujemy. To nie jest też tak, że to gdzieś omijamy, że już to mamy jakiś tam schemat i to omijamy, tylko cały czas staramy się gdzieś dokładać nowych rzeczy. No i ogólnie jestem zadowolony z tego, jak to wyszło.
Jakiś bonus od KSW wpadł za poddanie, bo było to właśnie jedyne na gali. Już nie kojarzę nawet, czy byłeś wynagrodzony jakby takim oficjalnym bonusem, ale gdzieś KSW doceniło to, że jako jedynemu udało ci się zaliczyć poddanie tej gali?
Tak, dostałem oficjalnie pierwszy bonus KSW, więc jeszcze bardziej szczęśliwy i mam nadzieję, że nie ostatni.
A to samo ci zapytałem Mustafa Tulszejewa, więc czy ten bonus jest taki, że faktycznie jak widzisz powiadomienie z banku, to gdzieś ten uśmiech się na twarzy pojawia, czy to po prostu taki miły dodatek do wypłaty?
No jeszcze nie widziałem powiadomienia, <laughs> więc ciężko powiedzieć. Ale no, uśmiech się pojawia na pewno, że jest ten bonus i jest to jakiś dodatek do twojej ciężkiej pracy i na pewno jestem zadowolony bardzo z tego i chciałbym teraz dokładać jak najwięcej tych bonusów.
No też dopytam o to, jaki w ogóle był plan na Brazylijczyka, no bo wiadomo, no ty jesteś świetnym grapplerem, gdzieś on był trochę niewiadomą, ale miałeś też te doświadczenia, że bił się już z Danielem Rutkowskim, więc od początku jaki był plan na Brazylijczyka, na rzucanie swojej gry i faktycznie szukanie tych szans w parterze, czy jednak z racji też na jego warunki fizyczne szukaliście jakichś innych szans?
No na pewno od początku był plan taki, żeby zostać w stójce, też kopać Brazylijczyka, nie tylko tak, że, bo myśleliśmy, że będzie więcej kopał od początku. Gdzieś miałem oddawać tymi kopnięciami swoimi okrężnymi, ale no najbardziej miałem się skupić na tym, żeby gdzieś swoją lewą ręką kontrować Brazylijczyka kopnięcia ręką tylnią. No i jedyne właśnie co, to może z tego jestem trochę niezadowolony, że trochę mniej było tej ofensywy bokserskiej mojej, nad którą tak wiele pracujemy z trenerem, ale też nie było takiej potrzeby i może to gdzieś z tego wynikało, że bardziej byłem przygotowany na kontry, na jego kopnięcia, że jego częstotliwość będzie taka duża, że w końcu wejdą te gdzieś moje ręce.
To było przygotowane gdzieś na początek. No i oczywiście w miarę upływu czasu ja kondycyjnie naprawdę czułem się bardzo dobrze w tej walce i też liczyłem gdzieś na moją siłę fizyczną i moją dyspozycję, jeżeli chodzi o kondycję. W późniejszych minutach miałem gdzieś wplatać właśnie zapasy. Różne wkrętki były przygotowane. No ale wyszło jak wyszło i tak naprawdę druga runda, gdzie byłem z pozycji z góry i gdzieś jak udało mi się wsadzić tych parę łokci, no to już wiedziałem, że wszystko, że bardzo dobrze się czuję w tej walce i tylko rozpędzałem się.
Niestety oglądałem tą galę bez komentarza, no ale miałeś okazję bić się na naprawdę dużej gali w Gliwicach. Teraz Radom. Czy ta publika była na tyle zaangażowana, że faktycznie pobiła tą atmosferą Gliwice, czy jednak ta duża hala robiła większe wrażenie na tobie?
Nie, no oczywiście, że Radom robi większe <laughs> wrażenie dla mnie, bo tutaj się w mieście ja jak słyszę swoich kibiców, tak jak gdzieś tam mówiłem wcześniej, no to nie jest tylko tak, że słyszę tylko swoich kibiców, bo tak naprawdę słyszę wszystkich, którzy są na gali, bo 3/4 hali, no to ludzie z Radomia, okolic. No i nawet mimowolnie, że jak nie jesteś tam gdzieś z klubu, dla którego przyszli, czy dla chłopaków, którzy przyszli, to i tak ci kibicują. Nasza społeczność jest naprawdę świetna pod tym względem i czułem atmosferę już od czwartku tak naprawdę, już później ważenie w piątek, no i w sobotę już nawet jak pojechaliśmy się rozgrzewać na halę, weszliśmy do klatki, no to już to było czuć, już naprawdę, naprawdę to był świetny tydzień, świetny weekend i całe wydarzenie w sobotę było, no klasa, klasa.
Już gdzieś może były rozmowy z Wojsławem na temat tego, kiedy KSW wróci do Radomia? No zakładam, że już nie w tym roku, ale czy pojawiły się już jakieś pogłoski, że faktycznie będzie trzeba ten Radom odwiedzać częściej, no bo ostatnia gala odbyła się no, trochę ponad rok temu, a faktycznie pod kątem kibiców, no to ten Radom no zawsze dowozi i tam praktycznie zawsze ta hala jest wypełniona po same brzegi.
No, wydaje mi się, że to tylko kwestia czasu, patrząc na to, że tak naprawdę byłem tutaj ja, Patryk, Czarek, no i Wiktoria, można powiedzieć, a jeszcze można dołożyć tak naprawdę i zawodników z Warszawy, i tutaj Alberta, i ta hala <laughs> będzie w ogóle już po brzegi wypełniona, uważam, jakbyśmy się wszyscy zebrali, więc wydaje mi się, że to kwestia czasu, kiedy będzie, czy za rok, czy tam troszeczkę ponad, na pewno znowu będziemy się bili w Radomiu.
No właśnie, to jeszcze może o tego Czarka Kęsika dopytam, a bardziej o ten post, który on wstawił później w mediach społecznościowych. Jeżeli nie będziesz chciał tego komentować, że twój kolega, no to oczywiście to uszanuję, ale no nie odbiło się to pozytywnym echem ten jego wpis, kiedy mówił, że sędzia powinien przerwać pojedynek z racji na to, że gdzieś jego rywal go zakrwawił.
Jak ty widzisz tą sytuację też jako zawodnik? Czy faktycznie czułbyś się poszkodowany, gdyby rywal zalewał cię własną krwią i byś gdzieś przez to potem stracił pozycję i ostatecznie padł znokautowany? No bo chociażby późniejsze wypowiedzi Łukasza Bosackiego, że właściwie w MMA nie ma takiego trybu, żeby walkę w takiej sytuacji przerwać. No jak widzisz tą sytuację też jako kolega, ale no też zawodnik, który też niejedno w klatce już widział?
No ja widzę to tak, że po prostu gdzieś ambicje i to, ile poświęcił Czarek teraz do tej walki, jak wszedł w przygotowania i ile jeździł, ile poświęcił swojego czasu, swojego zdrowia i tak naprawdę to, jak też Czarek jest mocnym zawodnikiem. No i jak wychodziła ta walka, bo tak naprawdę do momentu tego, no to gdzieś tam raz został trafiony w pierwszej rundzie, ale wszystko tak to szło pod dyktando Czarka i no rozbijał mocno rywala. No ale tak, no sytuacja taka, że gdzieś tam rozmawiałem z trenerem, trener rozmawiał z sędzią jednym, drugim, trzecim i każdy powiedział to samo, no, że walka kiedy się toczy, no to nie ma prawa nikt jej zatrzymać. Tak samo mógł i rywal powiedzieć, że chce zatrzymać, bo też mógł powiedzieć, że nie widzi, bo jest cały zakrwawiony. Więc po prostu no, serduszko Czarka nie pozwala mu jakby się pogodzić z tą porażką. No, ja mu się wcale nie dziwię, no bo było widać, to jest lepszym zawodnikiem. No i fajnie by wyszło, jak gdzieś z inicjatywy KSW jakby doszło do rewanżu, na przykład w kategorii 84 kg, jakby we dwóch dostali, bo wiadomo, że rywal wszedł na zastępstwo, ale jakby dostali gdzieś ten czas i zmierzyli się jeszcze raz, to wydaje mi się, że to było takie fair. Ale co będzie dalej, no to zobaczymy.
No to jeszcze dopytam tylko o twoje słowa po pojedynku. Nie wiem, czy to było w wywiadzie w klatce, czy już gdzieś tam na chłodno w Mediarumie, ale wspomniałeś o Aliunie Nahaye i o tym, że chciałbyś się z nim zmierzyć we Francji, więc czy jakby plan jest aktualny, faktycznie celujesz w ten majowy termin, żeby wrócić do klatki, czy gdzieś w międzyczasie gdzieś może znalazłeś sobie innego rywala i masz jakieś kogoś innego na celowniku? O, tak to ujmę.
Znaczy to też nie jest tak, że tam kogoś wyzywam do walki, czy że rzucam wyzwanie, po prostu gdzieś ten termin majowy gdzieś też, to nie jest oficjalnie jeszcze, ale gdzieś tu chodzą pogłoski, że to ma być Francja. No i nie będę ukrywał, że ten kwiecień i maj to są takie miesiące, które najbardziej mi pasowały, żeby wrócić, bo potrzebuję gdzieś tam w czerwcu być wolny, odpocząć trochę. Jakieś takie mam plany i no i jakby ta Francja wyszła, no to jest mocny zawodnik w naszej kategorii z numerem szóstym, ja jestem ósmy, więc idealnie to się składa tak naprawdę, żebyśmy się zmierzyli. No i to by było świetne wyzwanie dla mnie i na pewno bym bardzo był szczęśliwy i zmotywowany do tej walki, żeby pokazać jeszcze większą klasę i I wydaje mi się, że te klocki się idealnie tak układają, żebyśmy się zmierzyli. Ale co będzie, jak to poukłada KSW, prawda jest taka, że my dostajemy telefon, tak jak na przykład teraz byłem po walce na Babilonie 22 listopada, 25 chyba dostałem telefon od Padre, że jest do wzięcia tutaj, że jest Brazylijczyk, który bił się z Rudkiem, Julio Neves i tam nie było gadania jakiegoś, że ktoś inny czy coś, tylko kategoria 66 i tyle było i zaczęliśmy przygotowania, więc tak samo będzie teraz, jeżeli to będzie kwiecień, maj i nie wiem, dostanę telefon właśnie od menadżera, że KSW wolałby kwiecień na przykład i nazwisko dadzą już datę, no to będzie kwiecień. Jeżeli właśnie będzie maj, ta Francja i tak dobry rywal, i to samo.
A jesteś zadowolony ze swojego miejsca w rankingu? No bo też, co by nie mówić, KSW wcale nie musiało cię od tego rankingu wrzucać, bo to jest twoja pierwsza walka w KSW, tak jak już jesteś na stałe, też rywal spoza rankingu po porażce, no jednak miejsce ósme. Spodziewałeś się tego, że będziesz w rankingu, czy też jesteś może trochę niezadowolony, może czułeś, że będzie to miejsce trochę wyższe?
Nie, w ogóle się nie spodziewałem, że będę w rankingu, jakby gdzieś tam rozmawialiśmy jeszcze przed, no to ja mówiłem, że gdzieś było pytanie właśnie o Patryka, o te cele, gdzieś tam o pasy mistrzowskie, a ja od razu mówiłem, że na początku to nawet nie mam zawodnika z rankingu, nie bijemy we dwóch, nie jesteśmy w rankingu, więc o czym rozmawiamy, jak muszę najpierw pokonywać kogoś z rankingu, a tu miła niespodzianka, miejsce ósme tak naprawdę, nawet nie gdzieś tam jeszcze niżej, tylko ósme, więc na pewno świetnie, że KSW doceniło mój występ i doceniło też to, że mimo wszystko, że to jest pierwsza walka na kontrakcie oficjalnym, to gdzieś te walki miałem też wcześniejsze. No i miło, miło, na pewno miło i na pewno chcę więcej, chcę się rozwijać i uważam, że jestem w świetnym miejscu, żeby iść po jak najwyższe cele.
Jasne, no to jeszcze już tak właściwie przechodząc powoli ku końcowi, w temacie gali KSW 102 dopytam cię o starcie Adama Soldejewa z Danu Tarkilą. Czy miałeś okazję ten pojedynek już obejrzeć? No i jak go punktowałeś? No bo starcie bardzo bliskie i wywołujące wiele kontrowersji wśród kibiców. Wiele osób się nie zgadza z tym werdyktem, uważają, że to Danu Tarkila powinien ten pojedynek zwyciężyć, więc czy ty już miałeś okazję obejrzeć i sobie na spokojnie te starcie wypunktować?
No, oglądałem na gali, akurat byliśmy swoją ekipą całą, więc wszyscy oglądaliśmy. No i większość tak punktowała po prostu, że dla kogo nie pójdzie ten pojedynek, no to będzie tak naprawdę fair, no bo to było tak bliskie starcie, że i uważam, że Danu nie może być jakby, znaczy sportową złość, no wiadomo, każdy będzie miał po tak bliskim pojedynku, ale nie może mieć jakichś tam zarzutów do punktacji i tak samo nie mógł mieć Adam, no ale że poszło dla Adama, no to taki jest, taki jest MMA, taki jest sport i któryś musiał wygrać. Gdzieś tam nawet się dużo osób śmiało tam od nas, że jakby dali remis, to też jakby mogłoby dużo osób by też tak uważało, że mogłoby to pójść na remis. Więc to było takie bliskie, że dla jednego i dla drugiego mogła iść ta walka. Wygrał Adam. Walka świetna, naprawdę się świetnie oglądało. Okupiona też tam jakimiś kontuzjami widziałem i no naprawdę mocno, mocno, mocne, mocne 15 minut to było i świetnie się to oglądało.
No to już na sam koniec zapytam tylko o plany na 2025 rok. Wiem, że pytałem cię o to przed walką, no ale wtedy też jeszcze nie wiedzieliśmy, jak się ten pojedynek potoczy, więc wiedząc, że jesteś w pełni zdrowia i tak naprawdę gotowy do tego, żeby zaczynać przygotowania, no to kiedy chciałbyś, znaczy już wiemy, kiedy chciałbyś wrócić, ale ile walk chciałbyś w tym roku stoczyć? Po tej kwietniowej czy majowej walce? Jeszcze jeden, dwa pojedynki, czy gdzieś tam, znaczy no to tak, <laughs> jeden czy dwa pojedynki. No i też chciałem dopytać o jakieś obozy, czy coś się pojawiło w tej kwestii, czy jakieś wyjazdy się szykują.
No to może od końca zacznę. Obozy na pewno będą wyjazdy. Też chciałem gdzieś postartować sobie w jiu-jitsu, nie będę ukrywał, że bardzo, bardzo to chodzi za mną, żeby wrócić i przynajmniej 3-4 starty zrobić w brazylijskim jiu-jitsu, w grapplingu. Wyjazdy obozowe i wyjazdy do innych klubów też na pewno się szykują. Gdzieś tam w marcu w góry mamy jechać na więcej czasu, więc tego na pewno chciałbym też dużo dokładać i się rozwijać. A jeżeli chodzi właśnie o MMA, no to tak jak sobie zaplanowaliśmy 3 starty, to jest takie minimum moje, które chcę zrobić i jak się uda teraz do maja zrobić drugą walkę, to na pewno trzeci raz jeszcze w tym roku wejdę do oktagonu.
No i co, to byłoby ode mnie na tyle, ale jeżeli ty byś jeszcze chciał komuś podziękować za przygotowanie do tej walki, no to to jest właśnie czas dla ciebie.
No to tak, standardowo cały mój team Crossfight Radom, wszystkich chłopaków pozdrawiam, wszystkich sparring partnerów, mojego głównego trenera Leszka Kulika, oczywiście mojego trenera od przygotowania motorycznego Mateusza Kubicę, z którym też robimy świetną robotę i mocno poświęca się, żeby to wszystko grało. Cały Amolo Sport, w którym mogę trenować też motorykę. Chciałbym pozdrowić cały mój sztab trenerski, że tak powiem, cały mój corner i Pawła Borutę, i Rafała Czachora, i ogólnie wszystkich sponsorów, którzy mi pomagają i są świetni, naprawdę mam z większością też świetny, świetny kontakt. Całą moją rodzinkę, wszystkich ludzi, którzy mnie wspierali do tej walki, wszystkich kibiców, którzy byli i tych, którzy nie mogli być na żywo, i ci, co byli na żywo, no to jak zawsze doping top. Dziękuję, dziękuję bardzo za wsparcie.
No tak jak wspomniałem, ode mnie to było na tyle. Ja Ci bardzo dziękuję. Jeszcze raz ogromne gratulacje tego zwycięstwa. No i mam nadzieję, że już niedługo, czy to w kwietniu, czy to w maju pojawi się jakieś ogłoszenie Twojego pojedynku i będziemy mogli usłyszeć Cię ponownie na Skype'ie, więc ja Ci jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję, Oskar, i do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich.